Cześć, witajcie. Dzisiaj recenzja takiego to zestawu z LEGO Ninjago o numerze katalogowym 71774. Jest to złoty Ultra Smok Lloyda. Recenzję tą rozpoczynamy w inny sposób niż zazwyczaj, ponieważ jak to nagrywam, no to mamy 18 czerwiec. No a ja ten zestaw otrzymałem już w październiku 2022 roku, czy tam wrześniu, nie jestem teraz pewny. W każdym razie, gdy byłem w szpitalu, to go otrzymałem. No i mam nagrany początek do tego filmu, ale on nie jest taki dobry, to nagrywałem właśnie z początku, gdy rozpoczynałem jeszcze moją przygodę z YouTube'em. Uznałem, że nie jest on najlepszej jakości wykonania, dlatego rozpoczynam to ponownie. Dlatego też nie mam pudełka, pudełek nie zbieram, więc nie mam co wam pokazać. No więc mamy już tutaj od razu wgląd na zbudowany zestaw, który stał na półce i może być lekko zakurzony. No i dobra, te podstawowe informacje i tak wam powiem. Liczba elementów w tym zestawie to 989, jeśli się nie mylę. Cena katalogowa wynosi 700 zł bez jednego grosza. Aktualnie najtaniej możecie go kupić za niecałe 500 zł, a jego najniższa cena w 2022 roku była równa 460 zł, więc cena jednak idzie już w górę powoli. Myślę, że zestaw jest naprawdę super, no a dzisiaj się mu przyjrzymy. Minifigurki oczywiście zostaną omówione na samym końcu, no a teraz rozpoczynamy od konstrukcji, od tej najmniejszej, a którą jest taki oto tron kryształowego króla, na którym są wszystkie złote bronie dla naszych ninja. Jest nowy nunchako piorunów, nowy miecz ognia, nowa kosa wstrząsów i nowe shurikeny lodu. Tak to się prezentuje. Podstawka fioletowa, ogólnie tron jest, no jakieś elementy kryształowe, no bo to jest tron dla kryształowego króla, więc to się musiało tutaj pojawić. No ale główną konstrukcją w tym zestawie jest oczywiście taki oto smok czworogłowy, no ultra smok, tylko że właśnie złoty, no i oczywiście Lloyda. Tak on się prezentuje od boku, jest naprawdę duża, się w kadrze nie chce mieścić. Tam w ogóle ma ogon, no ale rozpoczniemy sobie od przodu, od głów, bo czemu by nie. Są one wykonane bardzo ładnie, ogólnie tutaj budowa z boków wygląda tak samo, ale różnią się grzbiety, głowa smoku lodu ma takie oto tutaj niebieskie elementy właśnie przeźroczyste, które mają imitować lód, czyli żywioł Zejna. Głowa jest fajna, wykonana z tych elementów. Taki sam element mogliśmy otrzymać w odrzutowcu Zejna, tylko bez nadruków oczu. Tak on się prezentuje. Tutaj szczęka możemy oczywiście ruszać, obracać, więc ogólnie ruchomość tych głów jest dobra. Następnie mamy głowę smoka Kaja. Tak ona się prezentuje i według mnie to jest najlepsza głowa tutaj z tych wszystkich. Wygląda ona w ten sposób, ma ładną tą głowę, właśnie te elementy, płomienie czerwone, tutaj elementy i żółte oczy, rogi oraz na grzbiecie czerwone, pomarańczowe, przeźroczyste elementy, które mają symbolizować ogień. Następnie tutaj na dole, niestety tak bardziej z dołu, no ale jakoś się to musiało zmieścić, jest głowa Kola, która uważam, że jest najgorszą tutaj Pod względem wykonania, ponieważ są to dwa takie same elementy wykorzystane, tylko ten ma nadruki i jest wykorzystany no jakby drugą stroną. Przypomina on Rockiego z pierwszego sezonu, według mnie tak, no ale i tak stąd z tych wszystkich tutaj czterech głów jest on najsłabiej wykonany. No a od góry ma on tutaj czarne i szare elementy, które mają imitować moc żywiołu ziemi, choć mogli użyć też pomarańczowe elementy jako lawę. No i ostatnia głowa to jest głowa smoka Jaya. Taki sam element jak w przypadku Zane'a mogliśmy otrzymać w motorze Jaya, którego recenzję mogliście widzieć niedawno. No i od góry jakieś kilka przeźroczystych żółtych elementów, które mają imitować pioruny. Jay ogólnie w serialu ma niebieskie te błyskawice, no ale jakby był już drugi niebieski tutaj kolor, więc poszli w kolor oczywiście żółty. No i co ogólnie tutaj klata tego smoka jest wykonana bardzo ładnie. Tutaj to jako takie łuski mi się to naprawdę podoba. Wykończenie w postaci złotego kapelusza na środku. Ogólnie masywny tutaj jest ten jakby całą główną konstrukcję klata tego smoka. Nogi również bardzo dobrze zabudowane, wszystko tutaj złote. No widać jakieś technikowe elementy, prześwity, tutaj na przykład turkusowy klocek jest również widoczny. No ale ogólnie wygładzone od spodu, nogi też są pazury białe. Z dwóch stron wygląda to tak samo, no i jest to potężne. No i tutaj jeszcze tył, mamy ogólnie tutaj ruchomość na środku. Możemy poruszać tutaj tyłem smoka na prawo, lewo. Niestety są tutaj widoczne elementy technikowe, jakieś turkusowe, czerwone, więc to jest minus, że tutaj to widać, ale no za to mamy taką fajną ruchomość i możemy smoka ustawiać jak chcemy. Na górze jest siedzisko do naszego Lloyda. Szkoda, że nie dali aż czterech siedzisk, no ale to by było już za dużo, żeby wszystkich naszych ninja tu pomieścić. Ogólnie ładnie tu zbudowane, tylnie nogi również ładnie podobne do tych pierwszych. Tutaj też takie elementy, które mogą imitować łuski. Nogi akurat wyglądają tak samo. No i ogon, który jest masywny i długi, że nie mieści się aż w kadrze, wykończony w postaci złotego elementu. Tutaj również złoty kapelusz, takie oto te rogi, taki oto zakrzywiony element. No i ogólnie ten ogon możemy zginać bardzo mocno, aż tak, że on może dotknąć tutaj głowy, więc naprawdę spoko, na boki również nim możemy ruszać, więc co jest super zbudowane. No i co jeszcze, to ten, no to skrzydła są one wykonane z takich tych długich, nowych elementów w kolorze złotym. Myślę, że gdyby zrobili je w kolorach tych tutaj pomieszanych jako niebieski, pomarańczowy i żółty, no czarny jakoś to niekoniecznie by wyglądało, no to to by wyglądało jeszcze lepiej, ale są złote, no to jednak do całego złotego smoka pasuje. Są niestety widoczne technikowe takie elementy, dzięki którym możemy sobie to otwierać te skrzydła i wymachiwać nimi po prostu jako lot. Tutaj, że leci, no tutaj w stanie spoczynku po prostu skrzydła są schowane. No ale w każdym razie uważam też, że gdyby dali materiałowe skrzydła, to by było już w ogóle niesamowicie, ponieważ tak, no to te technikowe nie są złe, ale mogło być lepiej. Z dwóch stron tak samo, tutaj są w ogóle koła, dzięki którym to się tam okręca. Możemy sobie te skrzydła otworzyć. No i smok jest naprawdę duży, nie chce się zmieścić w kadrze. No ale teraz już czas na omówienie minifigurek. Omówienie minifigurek rozpoczniemy sobie od Kryształowego Króla, czyli dowódcy naszej kryształowej armii, no i również Overlorda, raczej do nikogo to już nie jest też tajemnica. Na wyposażeniu ma on 4 katany, złote ręce, no i ogólnie torsik ładny z złotymi elementami oraz różowymi, które mają imitować kryształy. Tak się prezentuje pierwszy torsik i też nóżki. Myślę, że super to wygląda. Tak to się prezentuje. Z tyłu również mamy jakiś szkielet, tak jakby kręgosłup i żebra, więc super wykonany. Podoba mi się pierwszy torsik. No i tak on się prezentuje. Na środku również jest logo Overlorda. No i możemy dać mu drugi torsik, który prezentuje się w ten sposób. Maskę mu mogę zdjąć i chyba się ona z główką przymocowała, ale nie. I drugi torsik tak się prezentuje. Również mamy tutaj jeszcze więcej złotych elementów, jakieś srebrne łuski, kryształowe elementy, które, jeżeli się przyjrzycie, są ustawione pod takim kątem, jakby to miały być oczy jakiegoś właśnie demona, tak jak ma Overlord, więc może to jest jakieś nawiązanie. Oczywiście na środku też jest ten symbol, no i główka taka klasyczna, taka super, która przedstawia Overlorda. Z tyłu również znajduje się jego symbol, taki szary, mroczny, no i hełm, który raczej każdy już dobrze zna, taki wykonany z trzech elementów. Hełmu, na którym jest zamocowana maska, którą możemy też sobie odchylić, ale po co? Taka maska właśnie jakby oni, tak ją nazwijmy, no i wysokie rogi, więc Overlord naprawdę super minifigurka i w takiej formie pojawił się tylko w tym zestawie i Świątyni Kryształowego Króla. Następnymi trzema minifigurkami, jakie pokażę na jednym razie, no to jest Kryształowa Armia Overlorda. Tak ona się prezentuje. Oczywiście oni wyglądają strasznie podobnie. Główki oraz nóżki te same, różnią się tylko torsikami. Dwóch ma takie z dwiema przeźroczystymi różowymi rękoma i całym jakby torsem z kryształu. Jeden jest tylko z jedną ręką i połową torsu z kryształu. Są tutaj elementy zemstonu. Dwóch ma tą samą broń, którą jest taka jakby podwójna dzida. No i jeden ma zwykłą taką właśnie włócznię z tyłu. Również podobne na drugi, te dwa co mają z przodu całe w krysztale, tył również mają, ten co ma połowę z tyłu też ma połowę. No i są tutaj właśnie też fioletowe elementy, ten zemston jest widoczny i ogólnie te minifigurki robią robotę, więcej ich do kolekcji zawsze super i jest to moja ulubiona armia, jaką dostaliśmy w serialu i ogólnie też w formie minifigurkowej. Drugą taką, która mi się też podobała pod względem minifigurkową, to armia lodowych samurajów. Szkoda, że w serialu nie zostali przedstawieni jakoś super, ale tutaj już naprawdę robią oni robotę też jako minifigurki, tak samo jak ci właśnie lodowi samurajowie, ale ci jednak są lepsi. No i jeżeli nie pamiętacie, no to główki tych kryształowych wojowników to jeden cały odlew. Naprawdę są one super. I rozpoczynamy od tych dobrych i rozpoczniemy sobie od najlepszej tutaj chyba minifigurki, jaką jest Oni Lloyd. Może nie jest on taki podobny do tego serialu, ponieważ ten serial miał dodatkowe ręce 4, tak samo jak Garmadon, no i też fioletowe oczy i fioletowe elementy jako moc, ale prezentuje się on naprawdę dobrze też w formie minifigurkowej. Złoty hełm, no i przepiękna maska, która jest unikatowa tylko dla tego zestawu. W magazynie takiej nie dostaniecie, więc łatwo z wami. Chyba że macie ten zestaw, no to szacun, ponieważ naprawdę taki Lloyd jest super. No i co? Ma on zwykłą główkę, szkoda, że nie jest ona też jakaś dedykowana złota. Na ramiennik, który jest słaby, preferuję podmienić od złotego smoczego ninja, jeśli macie jakiś duplikat takiej zbrójki i wtedy mu dać. No i torsik naprawdę ładny, są tutaj zielone łuski smoka, grzbiet również, jakieś kolce, więc tutaj ewidentnie widać tą różnicę w porównaniu do Overlorda, który ma demoniczne rzeczy i ogólnie do złotego Lloyda, który ma tutaj widać elementy smoka, czyli przeciwieństwo Oni. Naprawdę super nóżki również zadrukowane, zielone pasy, elementy, złota zbroja, no naprawdę super minifigurka i według mnie jest ona najlepsza w tym zestawie. I rozpoczynamy omawianie naszej czwórki ninja. Pierwszym z nich jest Kai, tak on się prezentuje, złote elementy, znaczy złota zbroja, czerwony strój, złota maska z też złotym logiem, naprawdę ładnie, główka ta sama, która była, ogólnie złota zbrójka jeszcze tutaj właśnie jako element ze złotą kataną na wyposażeniu. No i tak prezentuje się jeszcze tył torsiku, ładne są detale, ta złota zbroja i jakieś inne elementy nastroju, symbol Kaja też na pleckach, no i przód naprawdę wygląda ładnie, tak samo jak nóżki. Staram się ogólnie streszczać omówienie tych minifigurek, no naprawdę wszystkie z nich mi się strasznie podobają. Następnie Jay, czyli mój drugi ulubiony, a w sumie już pierwszy ulubiony złoty strój, który otrzymaliśmy w Crystalized. Połączenie złotego i niebieskiego strasznie mi się podoba. I szczególnie Jay, który jest unikatowy też, ponieważ on pojawia się tylko w dwóch zestawach i to droższych, w Mechu Samuraja X, Nii, no i w tym właśnie Ultra Smoku. Naprawdę super minifigurka, z tyłu również jego symbol, złota zbroja, która przeplata się przez zwykły strój Fugitive, który możemy znać ze świątyni Kryształowego Króla, złote ręce, złote detale, pasy i ogólnie super on się prezentuje. Tak samo jak Kai, wszyscy inni ninja ma on złotą zbroję ze złotą kataną, no i maska, która różni się tylko kolorem bandany i tak też jest w przypadku każdego z nich. Idąc chronologicznie, no to po Jayu mamy Zane'a, tak on się prezentuje. Kolorystyka złoty, biały, również elementy szarego, no bo to jest ten strój Fugitive oraz niebieski pas, więc myślę, że ten niebieski pas dodaje tutaj kontrastu i naprawdę on tutaj pomaga, wzbogaca ten strój w kolorystykę.
Złoty pancerz, tak samo jak w przypadku innych. Tutaj widzimy na klacie również ten jego reaktor łukowy, nie no to już od Tony'ego Starka, ale wiecie, o co mi chodzi. To coś, co zasila Zane'a, co widzieliśmy też w trzecim sezonie najbardziej. Tak się prezentuje właśnie torsik, naprawdę ładny. No i z tyłu tak to się prezentuje, symbol Zane'a, no i pas w drugą stronę, Jay to miał w tą, Zane to ma w tą stronę. Ogólnie ładna minifigurka i połączenie białego ze złotym to już w ogóle jest sztos. Szkoda, że niestety tak jakoś wygląd podoba mi się on mniej niż Jay. I ostatnią minifigurką, którą dostajemy w tym zestawie, jest złoty Cole. Tak on się prezentuje. Kolorystyka czarny oraz złoty, też są szare elementy, tak samo jak w stroju Fugitive. I kolejną rzecz, którą tutaj dodaję kontrastu, no to pomarańczowe pasy, które są no, pomarańczowe z ulubionym kolorem Cole'a, więc naprawdę super, że to tutaj też dodali. Dodaje to tak samo kontrastu jak ten niebieski pas u Zane'a. Torsik ładnie zadrukowany, są tutaj jakieś błyszczące elementy, widzicie je, jakieś szare detale z tego stroju Fugitive, złota zbroja, tak samo na spodzie, pancerz, ten pomarańczowy pas, złote rączki, no i z tyłu tak to się prezentuje, naprawdę bardzo zabudowany tutaj jest z tyłu w porównaniu do tam pozostałych, no i również znajduje się tutaj symbol Cole'a, ale i tak on zostanie zakryty przez złotą zbroję, główka ta sama, która była, no i maska, którą możemy dobrze znać. Jest to taki oto, znaczy no też czarny pas, symbol Resistance, no i ogólnie tego Cole'a mogliśmy dostać w magazynie, a poprzez wzięcie Lloyda Oni, danie mu maski Cole'a oraz podmienienie później rączek możemy stworzyć sobie customowego Lloyda bez formy Oni, ale to nie o tym. Ogólnie to już by było tyle z minifigurek, naprawdę one robią robotę, a najlepszymi z nich no to zdecydowanie jest Kryształowy Król oraz Oni Lloyd. Czy polecam zakup tego oto zestawu z LEGO Ninjago? Zdecydowanie tak, naprawdę super konstrukcja, jak i minifigurki. I to są dwa aspekty, pod którymi warto zakupić ten zestaw. Minifigurki jakieś tam pojawiły się w magazynach, no ale na pewno nie wszystkie. Taki Kryształowy Król z dodatkowym torsem, nie. Złoty Lloyd, ale bez maski Oni również był. Był Cole z maską i to tyle. Będzie Zane, ale bez maski. No a reszta się już nie powtarza, chyba że tam jakiś kryształowy wojownik był, ale ogólnie minifigurki tutaj robią super robotę, a jeszcze lepszą zdecydowanie ten smok, który na pewno w kolekcji będzie wyglądał ładnie, na pewno na półce też. No i na pewno też cena pójdzie w górę, dlatego warto w niego zainwestować. Możecie go nawet nie otwierać i zostawić go, ponieważ ja Wam mówię, cena jeszcze pójdzie tutaj w górę. To by było tyle z tego odcinka. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!